Cześć! Dzisiaj zabieram Cię do Turbo City. Pewnie jeszcze nikt z Was nie był w Turbo City, ale ja Was dzisiaj tam zabieram. Czeka na nas ośmiu moich ziomków. Są to zawodowi kierowcy wyścigowi, a ścigają się oni w nowiutkich bolidach T-Racers. Zaraz wam wszystko pokażę. Ja jestem Paweł Malinowski, wy jesteście widzowie. Zostawiacie łapki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja zabieram was do Turbo City. Ty. Tylko nastawię sobie nawigację, bo zapomniałem, czy to się idzie tam, czy tam, czy tu się idzie. Ale T-Racers to nie są zwykłe wyścigówki. Czy to ci wygląda na zwykłą wyścigówkę? Są to wyścigówki do tuningu, z których możecie stworzyć 500 unikalnych kombinacji. A kierowców, czyli moich ziomeczków, jest 8. To są dwa moje ziomki, ale patrzcie na niego. To nie jest mój ziomek, to jest ultra rzadki X-Racer. Jeszcze go nie znam, mam nadzieję, że dziś poznam go razem z tobą. Dobra, zabieram się za otwieranie, bo nie mogę się doczekać wielkiego losowania elementów, dzięki którym złożę swój pojazd T-Racers. No dobra, zobaczmy, co tutaj się kryje. Mam nadzieję, że nie zaatakują mnie jakieś wściekłe opony. A jednak zaatakowały nas, popatrzcie. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale w środku jest ich 8, czyli tyle, ile jest kierowców i samochodów. Ale jak się te opony otwiera, przepraszam bardzo. A znacie to przysłowie? Gdzie T-Racers 6, tam nie ma co jeść. Na szczęście jest ich 8, ośmioro. Najważniejsze, że nie 6, wtedy nie byłoby co jeść. Słuchajcie, to jest ulotka, ale ją wam pokażę później. Najpierw przyjrzyjmy się opakowaniu. Jest tajemnicze, bo jest tutaj znak zapytania, wiecie, co oznacza tajemnicę. I tak, tu będzie racer i koło. Tu będzie początek naszego pojazdu, czyli maska. Tu środek, czyli kokpit. Tutaj tył, czyli rear. Zacznijmy od rear, bo podoba mi się ta nazwa. Pudełko bardzo fajnie się otwiera i wow, to jest wszystko z papierowego opakowania. A to oznacza, że Turbo City jest miastem ekologicznym i pierwsza część pojazdu <laughs> wygląda jak jakiś zamek, ale może zaraz się dowiemy, co to jest tak naprawdę, bo to na pewno nie jest rakieta zamek. No hej, hello. Czy widzieliście kiedyś samochód rakietę zamek? Bo ja nie widziałem. Spróbuję to połączyć, mam nadzieję, że nie wybuchnie. Trzymajcie kciuki! O, nie wybuchło, jak dobrze, bo naprawdę miałem leciutkie obawy, wiecie jak to jest, są pojazdy spalinowe, potężne wyścigówki, nie jakieś tam, wiecie, takie pipiri, pi, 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 tylko wow, już widzę, że jedna paczka to nie jest jeden kompletny samochód. Tutaj są losowe części, dzięki czemu składamy taką hybrydę, a dopiero jak znajdziemy w innych paczkach części pasujące, możemy złożyć dany pojazd, a moim pierwszym wyścigowcem jest gościu z tego, z opakowania, czyli mam potężnego farta. W ogóle on trochę wygląda jak ja, kiedy miałem niebieskie włosy. Proszę pokazać, jak miałem niebieskie włosy, jak wyglądałem. O! O nie! Nie patrzcie na to, to drastyczne sceny.
Kierowca przeżył operację, jak widzicie, jest cały. Dobra, Paweł, lepiej wsadź mnie w bolid, bo już nie mogę się doczekać. Zbyt długo siedziałem w tym kółku. Gdzie jest mój bolid? Gdzie jest meine bolid? No przecież tutaj jest twój bolid, co ty myślisz? Das ist not meine bolid! To nie jest mój bolid, Paweł. No jak nie? Przecież był w tym kółku, tutaj o, wszystko wyciągnąłem z tego. Okej, w takim razie das ist meine bolid. Paweł, mam pewne podejrzenia, że brakuje tutaj czegoś temu samochodu. No, mi też się tak wydaje, że <laughs> zapomniałem ci zamontować 4 kółek. Dobra, montujemy. Chyba popełniłem błąd, studiując youtuberstwo. Powinienem studiować mechanikę. Zobaczcie, jak pięknie złożyłem ten bolid. Ej, miałem rację. Ta jest część od frakcji zamkowej, ta jakiejś niedźwiedziej, a tu rakietowej, kosmicznej. Dobra, Pablito, jest fajno, fajno, naprawdę, ale powinieneś wyciągnąć moich kumpli oraz rywali. No właśnie, powinienem wyciągnąć jego kumpli oraz rywali, no bo popatrzcie, tutaj są drużyny, ale na razie nie patrzcie na ulotkę, na razie nie patrzcie, na razie zobaczmy, co tutaj się kryje. Te opakowania są tak solidne, że możemy je wykorzystać jako przegródki na nasze elementy, czyli na przykład, wiecie, koła, przody i tak dalej. No tutaj <laughs> umieściłem cały samochodzik, tak nie róbcie, tak nie, one potrzebują garażu w ogóle. Gdzie ty masz garaż, gościu? Spodobali ci się kierowcy T-Racers? To wbijaj na YouTube'a Magic Box po polsku i zobacz animacje ze swoimi ulubionymi kierowcami. Moi drodzy, dobrze wiecie, że szukam tutaj tego mojego ziomka, którego jeszcze nie znam, a chcę poznać, czyli najrzadszą postać i napiszcie mi, w którym kółku go znajdę. Ciekawe, czy ktoś z was zgadnie. Proszę napisać to w komentarzu. Nie! W drugim? W drugim, jeśli ktoś z was napisał, że w drugim kółku, to zostawiam serduszko pod tym komentarzem, ale czat już za drugim razem. Słuchajcie, takiego farta nie miałem naprawdę dawno. Spójrzcie, jak on pięknie wygląda, jak mu się błyszczy. W ogóle on jak moje paznokcie się błyszczy. Paweł, gdzie robiłeś paznokcie? A, robiłem u mojej koleżanki Angeliki. Bardzo fajne paznokcie, jak będę chciał sobie pomalować paznokcie, to nie pójdę. A, spoko loko, dobra, ale powiedz mi, gdzie twój bolid? Mój bolid jest tam, Paweł, co ty myślisz sobie? Musisz otworzyć resztę. A no tak, zapomniałem. Tak się cieszę, że trafiłem X-Racera już w drugim kółku, w drugiej puszce, ale to nie jest puszka Pandory, to jest puszka samochodowa, pełna części. Brum, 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 brum. Zaraz odpalimy drugi bolid, a potem drugi, trzeci, czwarty, piąty, a na koniec zrobimy sobie potężne losowanie, bo wiecie, o co chodzi. Chodzi tutaj o to, że można je miksować albo ułożyć taki bolid zgodnie z symbolem na każdej części. Wow, wow, Ej, w ogóle zauważyłem, że to po paczce już widać, czy to jest ten mega hiper turbo rzadki, czyli czarne elementy z X-em niebieskim to jego elementy. Gościu, gdzie ty jesteś? X-Racer, wsiadaj do swojego bolidu, w ogóle jak to wygląda kosmicznie, to wygląda bardziej kosmicznie niż ta rakieta i te piękne złote elementy w ogóle, o, przypominają mi tutaj coś takiego, wiecie o co chodzi. I on ma symbol X. No kto by się spodziewał, że X-Racer będzie miał symbol X. Pięknie wygląda w tym bolidzie, pięknie, ale myślę, że daleko to on nie zajedzie. Paweł, popchnij mnie szybciej! O tak, już wygrywam wyścig powoli. Nigdy! Jak widzieliście, Bite Rider zjadł go na śniadanie. Ale jak tylko skompletujesz mój bolid, zjem go ja na śniadanie, bo jestem najszybszy w Turbo City! <laughs> Oh yeah! A teraz widzicie, jak dwóch mechaników Pawłów Malinowskich łączy wszystko w jedno. I teraz można zasuwać, ale tylko jeden element jest X-Racera, więc jeszcze nie jest najszybszy, patrzcie. Fua! Znowu cię pokonałem, X-Racer. Jeszcze się policzymy. Paweł, odpakowywuj wszystko szybko, teraz, szybko, teraz, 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 teraz już wiem. Wiem, co to X-Racer. A moi drodzy, jeśli napiszecie mi w komentarzu, który X-Racer jest waszym ulubionym, to ja wam w zamian przypnę serducho i słuchajcie, mam nadzieję, że tutaj trafię jakiegoś ziomeczka, którego jeszcze nie widzieliśmy. No i mamy tutaj pana ze słuchawkami, on chyba jest DJ-em. O tak, Paweł, jestem DJ-em, ale to po godzinach, bo no wiesz, bardzo kocham samochody bardziej niż muzykę. Brum, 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 brum. Taką muzykę lubię, tylko taką. Czyli gościu chyba słucha dubstepu, no bo jaka inna muzyka brzmi brum, brum. O nie, wypadły mi koła. Słuchajcie, nie gubcie elementów T-Racers, no ale powiem tak, no jak zgubicie, to się nie martwcie, bo one pasują do siebie i jak już wspomniałem, możecie z nich złożyć aż 500 kombinacji, chyba nawet ponad 500. Nie wiem, ktoś by musiał to policzyć, ja nie znam się na matematyce tak dobrze, ale może ktoś z was potrafi liczyć silnią? No, czy ktoś z was tutaj studiował takie właśnie, o, tajemnicze manewry matematyczne? Dobra, chyba ta część podoba mi się najbardziej ze wszystkich. <laughs> Ej, słuchajcie, właśnie się skapnąłem, że skoro można oderwać im głowy i idzie to bardzo gładko, to <laughs> chyba im też można zamieniać głowy. I popatrzcie, wtedy wychodzą takie abominacje. O nie, kim ja jestem? O, uwięzili mnie w ciele jakiegoś DJ-a. Co, ja nie jestem najszybszy, ja wolę grać dubstep.
I nie wiem, czy to przypadek, ale w każdym opakowaniu środkowa część auta, czyli kokpit, odpowiada temuż oto kierowcy. Patrzcie, X-Racer w X-Racerze kokpicie, ten ziomek wyścigowy, wyścigowy ziomek jest w wyścigowym kokpicie, a pan Roar jest w środkowym kokpicie. Ale to chyba nie jest wiedza tajemna, bo zobaczcie, nawet tutaj na obrazkach jest pokazane, że oni są razem z częścią bolidu. I powiedzcie mi, napiszcie w komentarzu, który wyścigowiec podoba wam się najbardziej, bo mi chyba Pirat, oprócz oczywiście ultra rare X-Racera, pan Pirat, czyli Kapitan Crash, możliwe, że się rozbije, lekko skraszuje, ale to nieważne i tak dojedzie na metę. Może jako ostatni, ale dojedzie. Arr, o tak, o tak, może dojadę na metę jako ostatni, ale przynajmniej się rozbije. Arr. Kapitan Crash, nie masz się czym chwalić, że się rozbijesz i dojedziesz ostatni na metę. Oj, cicho, Paweł, ty się nie masz co chwalić, bo nie masz miliona subów. O, to prawda, widzowie, to prawda, nie mam miliona subów. Proszę, pomóż mi teraz, zostaw tam na dole przycisk subskrypcji, to będzie fajno, a jak zostawisz łapkę w górę, to obiecuję ci, że X-Racer wygra każdy wyścig w Turbo City, każdy. Mam nadzieję, że podobają ci się T-Racers i napiszesz mi, który bolid jest twoim ulubionym oraz że już jest łapka w górę i subskrypcja pod tym filmem, tak? A jak nie, to chociaż wejdź na Instagram mój. Eureka! Te puszki, oprócz tego, że mogą nam, wiecie, pomóc w sortowaniu różnych rzeczy, są też podestami dla naszych pojazdów. Patrzcie, jakie magiczne triki i... A jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie dokładnie moce i właściwości ma każdy z elementów oraz każdy z kierowców, to jak już powiedziałem, wbijaj na kanał Magic Box po polsku i oglądaj animację T-Racers, aby dowiedzieć się o nich wszystkiego. No, moi drodzy, ja chyba wbiję, bo muszę się trochę jeszcze podszkolić. Wiecie, to moja pierwsza styczność z nimi, ale czekajcie, czy będę miał tutaj całe auto? Czy to możliwe, żeby w jednej puszce było całe auto? OMG! To jest pan Pirat! Ahoj! Arr, tak jak mówiłem, Paweł, może i dojadę na metę ostatni, ale <laughs> szkorbutu nie mam, a po drugie rozbiję się! Woohoo! Pirat, przecież ci już mówiłem, że rozbicie samochodu to nie powód do chwalenia się. A piraty lubią rozbijać bolidy. To nasza taka <laughs> rodzinna tradycja. <laughs> A nie, lol, te elementy są z dwóch innych frakcji, po prostu <laughs> są czerwone i mają granatowe wstawki, dlatego myślałem, że to jest z jednej frakcji, ale... Ahoj, Paweł, jeszcze musisz się wiele nauczyć! Ty też się musisz wiele nauczyć, żeby nie rozbijać bolidów. <laughs> To prawda, Paweł, jeszcze wiele muszę się nauczyć. <laughs> A to jest chyba maska samochodu elektryka. Jest włączona cały czas na jeden, czyli ma cały czas pierwszy bieg włączony. No nie wiem, czy pierwszy bieg sprawi, że będzie pierwszy na mecie, ale na pewno ma odpalony silnik cały czas. Cały czas! Ahoj, Paweł, cały czas! Wrum, wrum. Bez kół daleko nie zajedziesz, pirat. O, prawda, prawda.
5 minutes later.
Ahoj, Paweł, teraz jestem gotowy do odpalenia.
O nie, słyszeliście ten huk? Ja nie mogę. Wyścig się jeszcze nie zaczął, a pan pirat już... <laughs> O, nie mogę. Ahoj wszystkim! Crash test zaliczony! Wyścig zakończony! <laughs> Hehehe. No, wyścigu to ty raczej nie zakończysz, ale zrobiłeś, co mówiłeś. Wcale go nie rozbiłem, popatrz, jest jak nówka sztuka i ze mną też wszystko w porządku. No ja nie wiem. Wiesz co, chyba ty musisz iść do szpitala, a bolid odstawię do warsztatu Malinowskiego. A ja zabiorę się za tą puszkę, w którą wjechałeś, gościu. Wow, w tym pudełku był element X-Racera kolejny. To jego przód chyba, tak? Jest tu napisane Infinity Power, czyli chyba jego samochód jest napędzany energią ze źródeł odnawialnych. Czyli czy on jeździ elektrykiem? Czy to logo Tesli? Nie wiem, ale już przemieniłem przód na jego i czekamy na resztę części. A jeśli ty już masz swoje T-Racers, to wysyłaj mi zdjęcia złożonych bolidów, twoich propozycji na Instagramie. Będę repostował i umieszczał na relacji wasze zdjęcia, więc wysyłajcie. A to jest pan Magik chyba, czekajcie. Czekaj, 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 jak on się nazywał? Przeczytaj to proszę. Shazam chyba jest z drużyny Walcząca Moc i on jest kumplem pana Tygrysa. No, nieźle, nieźle. Mi się bardziej podoba logo pana Magicznego. Jestem wróżką, Paweł! Naprawdę jesteś wróżką? Tak, Paweł! Popatrz! Wingardium Leviosa! Widzisz, Paweł? Bolid przyszedł do mnie na magiczne zaklęcie. Wcale nie, to ja go ręką podniosłem, gościu. No dobra, nie jestem magikiem, jestem wyścigowcem, rajdowcem! Wow! Wow, i kolejna mega turbo hiper część, która pasowałaby do tego bolidu również. Zobaczcie, jaki odlotowy i to dosłownie, bo ma z tyłu silnik rakietowy! Ale ej, to miał być elektryczny Tesla, a nie silnik rakietowy! Ciekawe, co się wylosuje, ciekawe, co się wylosuje, dobra. Jeden element, drugi, trzeci, czwarty. I teraz muszę to znaleźć i złożyć taki samochód, jak wyszedł mi tutaj. A później zrobimy drugie losowanie. Okej, więc pierwszy element tutaj jest to ta rakieta. Następnie, czekajcie, ten niebieski, któryś, dobra, to był ten, jestem pewien, że to jest ten koleś. I teraz takie jakby kapitańskie koło z tyłu musi być? Nie ma nikt kapitańskiego. Aha! Myśleli, że mnie nabiorą, ale nie tym razem, nie tym razem. Jaki kolor kół? Czerwone, czerwone z taką eską. Mam tu jedne i tu mam drugie. Z pierwszego losowania wyszedł taki gagatek. No powiem wam, że musicie to ocenić. Ja oceniam na 3 na 10. Mam nadzieję, że drugie losowanie wyjdzie trochę lepiej, bo popatrzcie, te kolory nie pasują za bardzo do siebie. Myślę, że jak jest 500 kombinacji, to na pewno można byłoby to zrobić 500 razy lepiej. Przestań mnie szkalować, Paweł! Bardzo mi się podoba mój pojazd zrobiony z trzech innych elementów i te koła w ogóle, co to jest? Jakieś takie coś ten, teges? O, nie płacz, oj, <laughs> Chciałem go pogłaskać, żeby nie płakał, on wypadł z bolidu. Moi drodzy, w ostatniej puszce znajduje się tył samochodu X-Racera i chyba naprawdę jest to, nie wiem, jakiś napęd wodorowy. Patrzcie na te ogromne, nie wiem, co to są rury wydechowe, turbiny, turbosprężarki. Jak ktoś z was się zna, to proszę napisać mi, co to może być. Patrzcie, jaka beczka, w trzech ostatnich puszkach byli właśnie oni. Czajcie, cały skład, Speed Squad Team, właśnie Lunatric, Racebot i Blorg. Dla mnie bardziej Frog, albo jakiś UFO kosmita. I tutaj pan Cyborg, super ekstra, oraz gościu w lodowym aucie. W sensie to chyba nie jest, nie, to jest chyba jego. Czekajcie, to przód Freeze Formula. Tak wygląda drużyna moich przyjaciół, racerów, którą stworzył los, które uwolniłem z tych opon. Dlaczego wy byliście zamknięci w tych oponach? Czy któryś z was może mi powiedzieć na to pytanie, odpowiedzieć?
Bo my tak lubimy, Paweł. Tak, właśnie tak lubimy.
Wrum, wrum. Lubimy też się ścigać. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem i subskrypcję z dzwoneczkiem. Pora na drugie losowanie, a ty pamiętaj, aby wysyłać mi swoje złożone T-Racersy na Instagram, dzięki czemu będę mógł je udostępnić. I zobaczmy, co tutaj wyszło. <laughs> To będzie trudne do znalezienia, nie wiem, czy mi się uda. Dobra, przód taki z przodu musi mieć czerwony i o, taką łapę jakby. O nie, <laughs> gościu, wracaj do bolidu. Następnie środek żółty, żółty jest tylko jeden. No, to było chyba najłatwiejsze, naprawdę najłatwiejsze. Teraz tył taki jakby, ej, to mi przypomina troszkę głośnik. Dobra, mam to i teraz koła. Te? Nie, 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 inne. Te z takimi jakby zębatkami. Ej, w ogóle chyba podobają mi się najbardziej te felgi, nawet bardziej niż te najlepsze, wiecie o co chodzi. Ale który jeszcze ma te felgi? Aha, w tym przodzie już były zamontowane. No to mi się fartnęło i o, no powiem wam, że ten bolid z tego losowania podoba mi się dużo bardziej, ale napisz swoją opinię w komentarzu. Może napisz, dlaczego podoba ci się bardziej ten lub tamten. No mi się podoba ten, tego oceniam na 9 na 10.
Dobra, idę słuchać dubstepu. Dubstep rządzi!
I tak jak obiecałem, na końcu pokazuję wam tajemniczego X-Racera w pełnej krasie ze złożonym samochodem. To są właśnie jego części. Pamiętajcie, od spodu macie taką ściągawkę, widzicie? Minus X i plus? Ej, on ma inaczej niż wszystkie inne. Niesamowity, naprawdę niesamowity. Tak samo jak ten film oraz ten film oraz ten, oraz ten, oraz ten, oraz ten. Szerokości i przyczepności. Do zobaczenia. Cześć!